Jak tworzyć uporządkowaną bazę kontrahentów w systemie Synergius C R M? Synergius C R M gromadzi wszystkie niezbędne informacje o Twoich kontrahentach. W ten sposób w systemie znajduje się jedna wspólna baza wiedzy o współpracy z klientami i partnerami biznesowymi, dostępna dla uprawnionych pracowników. Aby wyświetlić listę wszystkich swoich kontrahentów, przejdź do zakładki Kontrahenci, Lista firm. W tym miejscu znajduje się lista wszystkich Twoich klientów dodanych do systemu C R M. Możesz decydować, które kolumny mają się wyświetlać. W tym celu kliknij prawym przyciskiem myszy na pierwszy wiersz z nazwami kolumn, aby wybrać te, które potrzebujesz. Aby wyszukać wybranego klienta, możesz skorzystać z wyszukiwarki dostępnej po lewej stronie. Kartoteka kontrahenta została podzielona na dodatkowe zakładki, tak aby łatwiej było znaleźć informacje, których w tej chwili potrzebujesz. Zakładka o firmie to najważniejsze informacje o kontrahencie. Tutaj znajdziesz dane osób kontaktowych, wszystkie podstawowe informacje, nazwa, adres, N I P, a także informacje, kto jest opiekunem klienta i do jakiego poziomu klient jest przypisany. Zakładka Finanse to informacje o nieuregulowanych należnościach i zobowiązaniach, a także łączne obroty w trzech ostatnich okresach rozliczeniowych. Zakładka Dokumenty to wszystkie dokumenty powiązane z tym kontrahentem. Zamówienia, szanse sprzedaży, oferty, faktury, płatności, a także dokumenty magazynowe. Rabaty to lista aktywnych rabatów przypisanych do tego kontrahenta. Atrybuty to dodatkowe pola pozwalające scharakteryzować kontrahentów, na przykład status, branża czy wielkość firmy. W tym miejscu można tworzyć indywidualne cechy. Tworzenie atrybutów zostało omówione w poprzednim filmie. Zadania i zdarzenia to cała historia kontaktów z kontrahentem, zaplanowane oraz te zrealizowane zadania. Zakładka Maile to wszystkie wiadomości e-mail powiązane z tym kontrahentem, zarówno te wysłane, jak i odebrane od klienta. Aby dodać nowego klienta, przejdź na pulpit pracy, klikając na logo systemu w lewym górnym rogu i skorzystaj z przycisku Nowy kontrahent. W tym miejscu wprowadzasz dane nowego kontrahenta. Jeżeli znasz N I P, wystarczy, że go uzupełnisz, a nazwa firmy i adres pobiorą się z G U S-u. Jeżeli pole nazwa skrócona jest włączone w Twoim systemie, pamiętaj, żeby dodatkowo je uzupełnić.
Po prawej stronie masz możliwość uzupełnienia atrybutów. Jeżeli zostały dodane w Twoim systemie, możesz wybrać status, branżę, wielkość firmy lub inne atrybuty, które zostały skonfigurowane przez administratora. Na samym dole możesz wprowadzić nową osobę kontaktową. Kliknij Zapisz, aby dodać nowego klienta w systemie. Kartoteka firmy została dodana. Wszystkie informacje, które zostały wprowadzone przy dodawaniu nowego kontrahenta, możesz w każdej chwili edytować w jego kartotece. Nowego klienta można dodać również przez moduł Szanse sprzedaży. W tym celu przejdź do odpowiedniej kampanii sprzedażowej. Skorzystaj z przycisku w lewym górnym rogu, aby dodać nową szansę. Szansa sprzedaży została dodana do systemu. W celu przejścia do kartoteki kliknij na niebieski napis. W tym miejscu możesz uzupełnić pozostałe informacje o kontrahencie, czyli N I P, adres, a także osobę kontaktową. Pamiętaj, aby oprócz podstawowych informacji o firmie uzupełnić również atrybuty. W tym miejscu możesz oznaczyć status, branżę, opis działalności lub inne atrybuty, które zostały utworzone przez administratora. Aby w łatwy i przede wszystkim szybki sposób wyszukać danego kontrahenta, możesz skorzystać z wyszukiwarki dostępnej na pasku do góry. W tym miejscu możesz wprowadzić nazwę lub N I P firmy, a także imię, nazwisko, adres mailowy lub telefon osoby kontaktowej.